Czy w organizacji ślubowania, i ile wcześniej rozpoczyna się takie przygotowanie? W organizacji tego naszego spotkania, tego ślubowania uczestniczą wszyscy nauczyciele klas pierwszych, no uczniowie oczywiście klas pierwszych, no i także rodzice, którzy bardzo dużo wnieśli w tą naszą wspólną, żeby, żeby ta nasza impreza wspólnie wypadła jak no, najlepiej. Dlaczego lubisz chodzić do szkoły? Bo tutaj dużo się można nauczyć. A jaki jest Twój ulubiony przedmiot? Mój ulubiony to matematyka. Bardzo jestem wzruszona, bo to jest święto również i moje, bo spotykamy się wszyscy z rodzicami, żeby przyjąć nowych członków rodziny, a to zawsze budzi wzruszenie i, no i taką ogromną radość. A jaki masz Twój ulubiony przedmiot? Najbardziej lubię kółko ekologiczne. Przyrodę. A znasz już wszystkich kolegów i koleżanki w swojej szkole, w klasie? Oczywiście. Jakie wrażenia po Akademii? Jak się teraz z będąc prawdziwym uczniem szkoły? Nogi mi na razie tylko zdrętwiały. Jakie odczucia towarzyszą Pani w takim dniu jak dzisiaj? To znaczy przeżywam to drugi raz, ponieważ mam starszą córkę, która też miała ślubowanie, teraz drugi raz. No cieszę się bardzo, że tak się zaczęło. No i mam nadzieję, że wszystko będzie po, po ich myśli, prawda? No bo to w związku jest dla nich to przede wszystkim.